Witajcie, jest kawa, są lampy, możemy zaczynać kolejny film z cyklu Złote Lampy Zenona. Dzisiaj mam polskie, nowe, małe lampy marki Aquael. One się nazywają Leddy Smart. I tak się składa, że to już jest trzecia wersja tych lamp. I ja mam akurat wszystkie trzy. Pierwszą, drugą i trzecią. Opowiem Wam, co się zmieniło na przestrzeni lat. Tak patrzę, że tą pierwszą wersję to nawet mam z foliką z góry, także nówka z Peweksu. Zobaczymy, jak to na przestrzeni lat się zmieniało. No i co mamy, dostajemy tym razem. Serdecznie zapraszam na film.
Sponsorem kanału jest firma Tetra, producent pokarmów, oraz firma Aquael, producent filtrów akwariowych. Produkty z filmu dostępne w Trzmielu, linki w opisie filmu.
No to po kolei, chronologicznie sobie to zróbmy. Najpierw mieliśmy taką fajną małą lampę w dwóch smakach, w wersji Sunny, czyli takie ciepłe światełko, i w wersji Plant z diodami czerwonymi, niebieskimi, białymi i naprawdę to było fajne światełko. Ja nawet dostałem kiedyś od widza, że ktoś na kostce przy dwóch takich światełkach, no bo umówmy się, to nie są jakieś turbomocne lampki, ta miała coś około pięciu watów, ja Wam wklejam na dole, pod warunkiem, że gdzieś znajdę, jaką ona miała moc, ta pierwsza wersja. I kiedyś widz wysłał mi zdjęcie, że na dwóch takich lampkach normalnie trawniczek Monte Carlo sobie hodował. Też Wam wkleję to zdjęcie. Bardzo przyjemna lampka do niedużych zbiorników. Nawet na kostkę trzydzieści na trzydzieści ona się nadawała. Chyba nawet swego czasu była w jakichś tam zestawach. I co najlepsze, ona się nazywała Leddy Smart. Nie dlatego, że była sterowana z komórki, tylko to były czasy, to były czasy, kiedy komórki wchodziły. I to chodzi o to, że ona wygląda jak komórka. Ale broń Boże, nie była sterowana przez komórkę. Taka nazwa na tamte czasy. Nie wiem, który to był rok. Jak pamiętacie, napiszcie w komentarzach. I teraz o co chodzi? Te lampy miały bardzo prostą konstrukcję. Do sterowania potrzebny był prąd i mieliśmy pstryczka elektryczka. Włączona, wyłączona. Koniec. Jeżeli chcieliśmy, żeby lampa nam się sama włączała, typu tam przypuśćmy, nie wiem, o dwunastej w południe, no to trzeba było albo zakupić programator, ten analogowy, jeszcze taki, co tak rzędził, i on wtedy odpalał tą lampę sam. Potem były wersje cyfrowe z przyciskami, potem pojawiły się smart gniazdka, no i faktycznie można już było sterować z komórki. I ta lampa, hmm, ja Wam mówię, po co wklejam, co wklejam, jak ja tutaj wszystko widzę, po to sobie wziąłem watomierz. Plant generuje moc pięć przecinek siedem waciora.
To już wiemy. No i bardzo przyzwoita lampa. Naprawdę spoko, podobało mi się to światełko. No i wiecie, świat poszedł do przodu, szmery, bajery. Firma wypuściła Leddy Smart, dwa smaki w dwóch kolorach, biały i czarny, bo zapomniałem powiedzieć, że te lampy były białe i czarne. I pojawiły się te cuda. Ja tu mam wersję białą, wersję plant, można było też dostać w obudowie czarnej wersję Sunny i ona ma tu dodatek dzień-noc. Wiecie, ta taka moda była, żeby w nocy świeciło akwarium na niebiesko, prawie jak morskie. No i ja rozumiem, sam sobie to włączyć na godzinkę przed zgaszeniem całkowitym, żeby była taka fajna poświata, ryby też się nie pozabijały o szybę typu, że się lampa zapaliła i od razu zgasła. I tutaj na pudełku mamy trzy tryby świecenia. Mamy dzień, mamy wieczór lub ranek, no i taki wieczór, noc, nie? Wykresy mamy tutaj. E, co tu jest? czterysta dwadzieścia lumenów, lampa miała cztery przecinek dziewięć waciora, dziewięć tysięcy kelwinów i ona miała ten tryb nieszczęsny. Tutaj nasi inżynierowie wymyślili to tak. Suwałk. Hmm, jak to jest zapakowane, nie chcę tego popsuć, to pudełko jest czarodziejskie. Że dostaliśmy lampę. Ja jej nigdy stąd nie wyciągałem. Leży i się kurzy. Trzeba ją na jakiejś aukcji u mnie <laughs> wystawić. Nowe, nóweczka lampa w kolorze białym, oklejona. Tak wyglądała. I tu pstryczek elektryczek na pierwszy rzut oka wygląda dokładnie tak samo, ale jest drobna różnica. Świeci nam plant. I świeci nam plant, generuje moc cztery przecinek dziewięć waciora. Ja nie wiem, nie znam parametrów tak, aż tak technicznych, czy tu się diody zmieniły, czy nie. No ale tak na zdrowy rozum moc spadła. No jak moc spadła, to słabo. Ale dlatego ona spadła, bo, tak mi się wydaje, bo może tu są po prostu nowsze diody, bardziej energooszczędne. Tego nie wiem, tak zgaduję. I żeby się przełączyć w ten tryb nocny albo zmierzchowy, to patrzcie. Trzeba szybko klikać. I to wszystko jest ok. Ale jeżeli chcieliśmy użyć tego programatora czasowego, czy to analogowego, czy smart gniazdka z interwałem minutowym, to działało, ale działał tylko jeden tryb.
Bo to tam jest parę sekund, nie pamiętam ile, chyba z pięć. Jak za szybko przełączymy, to się zmienia tryb, ale jak poczekamy trochę dłużej, no właśnie. Czyli potrzeba poczekać dłużej, jak zgaszę, nawet nie wiem, ile to jest sekund. Raz, dwa, potrzeba śnieg pada. Trzy, ciekawe kiedy to oglądać. Cztery, pięć. Widzicie? Można było użyć tego trybu tylko plant. No chyba że mieliśmy takie smart gniazdko z naliczaniem sekundowym, które potrafiło ustawić parę sekund później, żeby było tak zwany double click. Nie? Widzicie? Jak szybko klikam, to się tryby zmieniają. I tak jeszcze tylko z ciekawości powiem, bo się w oknie odbija. Tryb ten nocny, co ciekawe, <laughs> patrzcie, ile zużywa prądu. Chyba muszę kupić lepszy watomierz. Zużywa zero, co jest niemożliwe, ale dobra. Może jest po przecinku tam trzy. No i był problem, żeby ten tryb sobie, słuchajcie, zmienić. Dlatego firma musiała, ja zabiorę ten tutaj bałagan. Dlatego firma poszła do przodu i wymyśliła swój sterownik. Znienawidzony przez akwarystów. Ale nie dlatego, że coś jest z nim nie tak. Sterownik jest spoko. Zobaczcie, on ma możliwość sterowania dwoma lampami. Wszystko jest spoko. Ale no, cena smart gniazdka waha się teraz pewnie około czterdzieści trzydzieści złotych. Jak kupicie tam z Azji, to kupicie jeszcze taniej. No a to urządzenie było po prostu sporo droższe. No i wiadomo, my jesteśmy narodem oszczędnym. No i wybieraliśmy tańsze rozwiązania. I strasznie to było z tego, co widzę po komentarzach pod tym filmem z unboxingu tego urządzenia, no to jednak, że to jest za drogie. Nie, no bo nie dość, że musimy kupić lampę, to musimy kupić droższy od lampy sterownik. Fajnie, że do dwóch lamp. I on tu potrafił, miał tak zwanego szybkiego klika, jak się tam ustawiło, kiedy ma się włączyć lampa, to normalnie ten przełącznik robi fik, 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 fik. Było widać, jak lampa zmienia kolory, że tam ten, jak ja to nazwałem, ja to sobie tak nazwałem. Zenon nazwał, nazwa zastrzeżona, double click, nie? No i to było coś takiego, czyli poszliśmy do przodu, był już dedykowany, dedykowany sterownik do tych lamp, nie? No i to się nie wszystkim spodobało. No nie, bo jakby się wszystkim podobało i kosztowało, nie wiem, było za darmo, bo za darmo to dobra cena, no to nikt by nic nie musiał zmieniać. Ale mamy nowość. I to też, słuchajcie, ta wersja poprawiona dzień noc była właśnie Sunny i Plant. Tak samo jak te poprzednie wersje. I tutaj ja mam wersję Leddy Smart B T, czyli sterowaną przez Bluetooth. To są po prostu stare pudełka. Czyli mam e, szybciej sprzęt w starszym pudełku z naklejoną tylko nalepką. Sam się pytałem, kiedy będą nowe pudełka. No może się niedługo pojawią. A dlaczego? Bo one są mylące. Sam się zdziwiłem, bo mówię, to jest Sunny A ja chcę planta, bo wiem, że plant fajnie świecił. Ale to jest przecież lampa sterowana z aplikacji. Więc to my wybieramy w aplikacji, czy to Sunny, czy plant. I też występuje w dwóch smakach, w białym i czarnym. No to czarny modny, chociaż to się zmienia jak w kalejdoskopie. Nawet jest na pudełku, że do używania tego, tej lampy potrzebujemy tego sterownika. No nieprawda, nie potrzebujemy, bo to ma mieć w sobie e, wbudowany sterownik. Nawet, słuchajcie, składałem te lampy. No czuję się jak ten... O, dziękuję, o, dziękuję ci. Tak, kleję, czekaj, to kablami w tą stronę. O, patrz, i zrobiłem lampkę, patrz. Zrobiłem la- lampkę, nie? Tu fik, tu fik. Może się zdarzyć tak, że tu jest ta lampa składana przeze mnie. <laughs> Nie no, żarcik. Bardzo serdecznie chciałem wam podziękować za wsparcie kanału. Jesteście kochani, za wirtualne kawusie. Pomagacie mi się rozwijać. Mam za co wywalić wszystkich z domu, żeby pojechali sobie do jakiegoś placu zabaw, a ja w południe mogę nagrywać. To jest bardzo ciężkie. Zazwyczaj nagrywam już ostatnio filmy po dwudziestej, jak wygonię wszystkich do góry. No pudełko jest, powiem wam, tutaj ten, kto projektował to pudełko, był królem. Królem pudełek, nie? Bo to się otwiera, o, trochę z boku. Ja nigdy nie wiem. Znaczy to jest akurat fajnie, bo pudełko zajmuje mało miejsca, nie? Bo jest trójkątne. Jest lampa. Czy się różni z wyglądu? Dostajemy instrukcję B T, czyli instrukcja na pewno jest nowa. Czy ona jest znienawidzona przeze mnie, czyli jest z mikroskopijnych... Widzę jakiś plus. Dodali obrazek, nie rysunek. Ale dalej ta czcionka jest dla mnie za mała. Ja w przyszły wtorek idę do okulisty, bo ja już nie mogę mm, czytać tych napisów, nie? Na tych pudełkach. Tu oczywiście też jest wszystko opisane, tylko no pudełko nie gra do zawartości. Fiu, bździu. Teraz słuchajcie, to po prostu padłem. Serio padłem. Widzicie dlaczego? Ta lampa jest zasilana przez U S B typ C. No jak każdy szanujący się producent powinien w ramach ekologii powiedzieć, że no masz tyle zenek ładowarek w domu, na pewno sobie coś znajdziesz. I tak wiecie, kupujecie dziesięć urządzeń i nikt nie daje ładowarki. Aquael daje. Tylko czemu białą do czarnej lampy, to nie wiem, ale dają i to jest plus. Nawet nie taka, słuchajcie, najtańsza, bo ciężka. Także spoko.
Ciekawe, jak to działa i jaką to ma moc. I bo mieliśmy jak? Ponad pięć, niecałe pięć. A to cudo? A to może jest napisane? cztery osiem waciora. siedem tysięcy kelwinów i P sześćdziesiąt siedem. Najbardziej mi się podoba zawsze napis Polska. Tu się coś zmieniło. Tu na bank się coś zmieniło. Jest zupełnie inny układ. Widzicie? Diody są, jest ich mniej, ale są większe. Czyli na pewno są no, chyba lepsze. No bo tu jest to sam. Patrzcie, pierwsza wersja ile miała diod. Druga już ma mniej. Nie, to czyli coś się zmienia. To to są nowe diody. No bo zaraz mi z Aquaela zadzwonią i będą na mnie krzyczeć. Pozmieniało się. Mniej diod znaczy się, że lepsze. <laughs> Dobra, to też mi niepotrzebne jest. Jak to świeci? O! No powiem wam, dwie niebieskie się palą, dwie czerwone, dwie zielone w ogóle. W tamtych wersjach zielonych nie było diod wcale. I widzę zgaszonych raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście zgaszonych diod białych. I tu już mam moc trzy przecinek dziewięć. No i mm, największą wadą tych nowych urządzeń zazwyczaj jest, że bez przycisku, nawet takiego double clicka, czy tego zwykłego, no słuchajcie, bez apki, no nie jesteśmy w stanie zrobić. Co najwyżej możemy lampę wyłączyć i lampę włączyć. No i trzeba zainstalować aplikację, dlatego mam tu telefon. Pamiętajcie, żeby sobie aplikację zaktualizować, nawet jak macie tą, nie wiem, ja miałem do filtra <laughs> i wiecie, jaki ze mnie gamoń. Miałem tą aplikację Aquael B T, którą sobie zainstalowałem, jak bawiłem się jakimiś tam lampami i Hypermaxem. No i próbuję zainstalować tą grzałkę przepływową. I nie idzie, nie widzi, nie ma. I chyba po dwóch dniach się skapnąłem, że to przecież trzeba aktualizację <laughs> zrobić aplikacji. Dobra, to wejdźmy sobie do aplikacji i zobaczymy, co tu się dzieje. Telefon się włącza, ale patrzcie, zrobiłem jeszcze porównanie trzech światełek. Wersja pierwsza, druga i trzecia. I powiem wam, że w pierwszej jest więcej tych diod. A wiecie, po czym to widzę? Odbija mi się to w oknie. Jest ich tu mniej, ale świecą mocniej. A? A?
Także już wiemy, że dali lepszy diod. Dobra, to mi niepotrzebne. I to co mogę ładnie powyłączyć. No to wejdźmy do aplikacji i zobaczmy, jak to funguje. Aquael B T. Wszystkie te urządzenia na Bluetooth instalują się w sekundę. To jest turbo fajniejsze niż urządzenia na Wi-Fi, bo tam to trzeba się logować, wbijać. A tutaj tak, no i właśnie mówi, że Flow Heater jest niedostępny, ale ja bym chciał nową... A jak to się resetuje? Czy tego się nie... Tego się może nie resetuje. Szukaj urządzeń. Patrzcie, bez niczego. Leddy Smart B T. Dodaj. Dodaj wybrane urządzenie. I już jest. <laughs> Piękne sterowanie. Dobra. trzy sześć waciora, trzy osiem skacze. Wejdźmy do środka. Co my tu mamy? Tryb plant jest włączony. Czyli jest słabszy, przynajmniej watowo, bo jest trzy sześć. Mamy tryb Sunny. Samo białe światło. I jest, słuchajcie, moc pięć przecinek siedem. Patrzcie, mogę tu trochę podkręcić. Nie mogę dać wszystkich na sto procent, ale tak sobie zróbmy po mojemu. O, fajne. I wiecie, jaka jest moc? sześć dwa. To ja już tą lampkę lubię najbardziej z tych trzech. A, bo ja się przełączyłem na custom. Czemu to jest po angielsku? Tryb morski marine. Dużo białego i niebieski. Sunny i custom. Robimy to sami. Aha, i góry jest wykres. Podnosimy sobie, spadamy. Ok. Jest tryb stały. No i jest tryb dzień-noc, czyli możemy sobie zaprogramować wschód i zachód słońca oraz czas rozjaśniania. Jeszcze sobie można jasność księżyca ustawić. I tu, słuchajcie, nic więcej nie ma, bo nic więcej nie jest potrzebne. Powiem wam, że spoko ta lampeczka. Zróbmy turboaranżację, tylko czy ja mam jakieś rzecz? Momencik. Tada! Turbo Hardscape. W moim dziesięciolitrowym akwarium nie mam tutaj żadnych korzeni. E, taka lampka do takiego akwarium ideolo, nie? Plant. Dla mnie za ciemno. Sunny spoko. Marine to w ogóle. Wolę custom. I po mojemu. Jezu, jakie brudne to akwarium. Wiecie, dlaczego jest takie brudne? Bo ja w kółko robię różne testy właśnie w tym zbiorniku. I ja to wodę nalewam, wylewam, ale nie przecieram zenek. Co za syf. Co myślicie?
O nowych Leddy Smartach, już prawdziwych smartach sterowanych z komóreczki. Sekcja komentarzy jak zwykle wasza. Cześć!